O tym wie każdy, a przynajmniej powinien, że podróżując autobusem musimy posiadać ważny bilet. Jednak niewiele osób wie, że bilety funkcjonują w różnorakich postaciach. Oczywiście tradycyjny papierowy, jednak ta forma zakupu powoli odchodzi do lamusa. Coraz popularniejsze stają się bilety elektroniczne, nabywane za pomocą internetu i telefonu. Dlaczego? Po pierwsze, są tańsze od wersji papierowej, po drugie to spora oszczędność czasu, a po trzecie to niesamowita wygoda. Miejski Zakład Komunikacji w Wejherowie jako pierwszy w Polsce uruchomił zakup biletu przez internet. To rozwiązanie miało usprawnić i usprawniło obsługę klientów M Z K. System obowiązuje również przy zakupie biletów metropolitalnych. W celu zakupu biletu na przejazd autobusem M Z K poprzez internet należy tylko być posiadaczem karty elektronicznej. Zakupu elektronicznego biletu dokonujemy podobnie jak na innych portalach internetowych. Nie musimy więc nerwowo szukać biletów papierowych, a jedynie rozkoszować się jazdą. Od pięciu lat obowiązuje w Miejskim Zakładzie Komunikacji płatność za bilety również poprzez telefon. Dzisiaj w dobie telefonicznej aktywności to ogromny krok naprzód i niesamowite ułatwienie, bowiem telefon komórkowy posiada przy sobie niemal każdy i o każdej porze.
Jest trzech operatorów, jeden z nich to firma Mobilet, drugi firma Callpay i trzecia firma SkyCash. Bardzo podobne sposoby płatności. Trzeba zainstalować aplikację, trzeba wybrać przed zakupem biletu rodzaj środka transportu, a następnie rodzaj biletu i potwierdzić.
Bilety sprzedawane przez telefon obowiązują zarówno w komunikacji wejherowskiej, gdyńskiej oraz gdańskiej. Poprzez telefon możemy zapłacić za każdy rodzaj biletu, w komfortowy sposób skasować bilety przez komórkę w każdym miejscu dwadzieścia cztery godziny na dobę.
Te bilety są również tańsze, tak jak nasze jednorazowe wersje elektroniczne z karty elektronicznej. Zachęcamy do ich kupowania. Poza tym bilety sprzedawane przez telefon są biletami obowiązującymi zarówno w komunikacji wejherowskiej, gdyńskiej, jak i gdańskiej. Także pasażer nie musi się zastanawiać, czy, a jakim autobusem jedzie, kto jest organizatorem tej komunikacji, tylko dokonuje wyboru biletu z klawiatury lub w Callpayu również można głosowo wybierać takie bilety.
Jeśli chcesz zatem oszczędzać, to nie czekaj i kupuj bilet w wersji elektronicznej przez internet lub poprzez telefon.